Przyszedł czas na kolejny mój film, będący próbą rozwiązania zagadki przedstawionej przez Kompulika w jego serii Z ArPiwum X. Tym razem sprawa dotyczy piątki z Yuby. W skrócie sprawa wygląda tak. Pięciu przyjaciół mających mniejsze lub większe choroby umysłowe wybrało się na mecz koszykówki. Zaraz po meczu zrobili drobne zakupy spożywcze na drogę powrotną i ruszyli w stronę swojego rodzinnego miasta Yuba City, gdyż rano mieli zagrać własny mecz. Nigdy jednak nie dotarli do domów. Co stało się po drodze? Odpowiedzi na to pytanie spróbuję poszukać w tym filmie. Wiemy, że po meczu chłopaki wstąpili na zakupy i ekspedientka dobrze ich zapamiętała. Raz, że byli specyficzni przez swą niepełnosprawność umysłową, po drugie nie była zadowolona, że piątka klientów robi zakupy tuż przed zamknięciem, ale pozwoliła im na to. Mogło być tak. Chłopaki po wyjściu ze sklepu przypadkowo stali się świadkami czegoś nielegalnego, na przykład transakcji między klientem a dealerem bądź złodziejem, który upłynnia skradziony przedmiot. Oczywistym jest, że tacy świadkowie nie są czymś, co jest na rękę temu, kogo widzieli. Jego klient też raczej wolałby pozostać anonimowy. Chłopaki wsiadają do swojego samochodu, Merkurego Montego. Na początku, nie zwracając na nich uwagi, ruszają w drogę do domu. Wkrótce jednak kierowca, czyli Jack albo Gary, bo tylko oni mieli prawko, lecz raczej Gary, bo to był jego wóz i był on jego oczkiem w głowie, zauważa w lusterku, że mają towarzystwo. Po chwili namysłu Gary przyspiesza, próbując zgubić śledzący ich samochód. Pościg zostaje nieco w tyle, ale nie na tyle, żeby uznać, że jest po problemie. W pewnym momencie Gary zauważa drogę w bok, aby dać sobie trochę czasu. Odjeżdża nieco od głównej drogi, gasi światła samochodu i czeka, aż pościg się oddali. Gdy uznał, że pościg pojechał dalej, główną drogą jedzie dalej, ale na wszelki wypadek bez świateł i z minimalną prędkością, by nie uszkodzić samochodu. Ponieważ jednak jechali bez świateł, w pewnym momencie samochód wjeżdża w zaspę. Gary postanawia na razie nie prosić kolegów o pomoc w wypchaniu auta z zaspy, gdyż obawia się powrotu prześladowców, licząc, że jeśli wrócą, przeoczą samochód w zaspie. Nie mylił się. Pościg powrócił, widząc jeszcze w oddali światła ścigającego ich samochodu, Gary skłania resztę ekipy do ucieczki w góry, co tłumaczy otwarte okno czy niedojedzony baton. Gary z resztą chłopaków zaczynają iść pieszo, kompletnie nieprzygotowani do takiego marszu. Jack i William nie przeżyli tej wędrówki. Kilkanaście kilometrów od samochodu Ted, Jack i Gary docierają do przyczepy strażników leśnych. Gary, który był po służbie wojskowej, otworzył za pomocą otwieracza P trzydzieści osiem Tedowi i Jackowi kilka stojących na wierzchu puszek z racjami żywnościowymi. Po jakimś czasie wyszedł z przyczepy szukać pomocy.
Pomocy, na którą nie doczekali się Ted i Jack, zmarli w przyczepie z zimna i głodu, mimo że była tam instalacja gazowa do ogrzewania przyczepy, a nieopodal przyczepy były zapasy żywności, które wystarczyłyby nawet na rok. Chłopaki mieli wpajane proste zasady społeczne typu, że nie niszczy się ani nie bierze się czyjejś własności. Kultura osobista dobra rzecz, ale w sytuacji zagrożenia. Nie jest to rzecz najważniejsza na świecie. Trzeba jednak brać poprawkę, że nikogo z chłopaków nie można uznać za całkowicie normalnych. Zanim Gary wyszedł szukać pomocy, wziął buty Teda, gdyż jego buty były większe niż Teda i łatwiej było Gary'emu włożyć w nie stopy, a co tłumaczyłoby, dlaczego w przyczepie nie znaleziono butów Teda. Sam Gary, szukając pomocy, zapewne przestał być pod wpływem leków, które przyjmował do dnia zaginięcia. To spowodowało nawrót choroby, co z kolei spowodowało, że Gary znów wpakował się w jakieś tarapaty i albo gdzieś padł i tam jego ciało dawno się rozłożyło, albo został przez kogoś wywieziony z dala od rejonu poszukiwań i tam po cichu pozbyto się ciała. Czy tak było? Prawdopodobnie nie dowiemy się nigdy. Taka, mniej lub bardziej bliska prawdy jest moja teoria. A co ty obstawiasz odnośnie tego, co mogło spotkać chłopaków z Yuby po tym, jak odjechali spod sklepu, w którym po meczu kupili przekąski na drogę powrotną? Sekcja komentarzy jest do waszej dyspozycji. Poza komentarzem zapraszam do zostawienia po sobie łapki w górę, a może czegoś więcej, na przykład suba i udostępnienia filmu. Tak czy inaczej zapraszam na kolejne filmy na kanale YouTuber McGregor oraz mój drugi kanał McGregor Łowca Timelapsów.